Siema widzowie, właśnie dostałem kawę G B S, dobrze jest od Nestera, z kodem rabatowym Nester macie minus dwadzieścia procent na taką dobrą kawę. Mam do tego klawiatura, która, która świeci, pokażę wam. To jest komputer Ralio P C. Działa. Tutaj macie K, patrzcie się, wciskacie F N D L. Nie musiałem instalować oprogramowania specjalnie do klawiaturki. Ja tej kawy w ogóle nie zauważyłem, bo była we folii, więc sorki Nester za, za takie coś. Dzięki, że żeś mi przypomniał na Messengerze, że w ogóle ta kawa jest. Dobra, z tą kawą macie dwadzieścia procent od Nestera na kawę. Polecam, możecie zamówić sobie na G B S. Tam macie kawę o różnych smaków, dlatego polecam wam zamawiać taką pyszną kawę. Możecie zrobić kawę w różny sposób, dlatego ona jest bardzo dobra. Dobra, ja kończę ten filmik. Tu jest jeszcze naklejeczka. Konsola do muzyki. Coś wam pokażę. To jest komputer. Tak, tak. Ja próbowałem tą klawiaturę podłączyć do gniazdka, tylko że ona nie działa, jak widzicie. Podłączam do komputera. Co jest? Jak to powiedzieć? Mam hasło na komputerze. No i tak się zmienia. Gdzieś tutaj było... Nie chciałem tego. Nie to, nie to, nie to. O. Albo...
Dobra, fajna ta klawiatura. Fajnie się nią bawi na kolory. Nie. Nie. Nie no, ten motyw mi się podoba. Dobra, ja kończę ten filmik. Trzymajcie się i cześć.